Mam prawo to powiedzieć, bo z panem prezydentem przed wyborami rozmawiałem. I mnie oszukał. Rozmawiałem, chcieli się spotkać i to trwało takie przygotowanie tego spotkania z 1,5 roku. Ja nie chciałem. Nie. Nie. Po co? Powiedzieliście na nas, na radio, na mnie, że my współpracujemy z KGB, koniec. A wiecie o tym, że to było? Wiecie Państwo, ktoś wie? To było w Gazecie Polskiej oczywiście, zawsze Gazeta Polska, jakieś piękne to, nie? Ciekawe, kto to jest. W jakich strukturach, jakie funkcje pełni. To nie jest taki sobie dziennikarzyna, według mnie. Jak do niego przed ingresem telefonuje prezydent, że ingresu nie będzie. Słyszeliście to? No. Czyli prezydent Rzeczpospolitej do jakiegoś dziennikarza nie telefonuje, to nie. Coś mi nie pasuje, nie? I to nie jest tak. Czemu spóźnieni? Do kąta. Pani Natalia, do kąta. Patrz, ale ona jest nie, ale ona jest przewrotna. No do kąta, no. Pani Natalia.
Dlaczego sama?
To dwa kąty są, cztery kąty, jeszcze dwóch. Cztery kąty. Tak. To ładnie odpowiedział, od razu z uśmiechem, psztyk i tylko tak, a nie. Ale my ją widzimy na uczelni tak raz na 3 miesiące. Prawda?
Nie.
A jak?
Trzy zjazdy w miesiącu są.
A są! <laughs> Cyganka jakiegoś. No i w każdym razie, i wiecie Państwo, no i doszło do spotkania. Ja nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. I wtedy biskupi mnie namawiali. I wtedy powiedziałem, dobrze, spotkamy się, ale nie sam, ktoś będzie z episkopatu, z biskupa, może być biskup. A później jeszcze tego i później jeszcze co? Nie w Toruniu i nie w Warszawie. Żeby tu nie przyjeżdżali, po co? Jak tak, to żeście mówili, że my, ja z KGB. A wiecie dlaczego? Bo mamy nadajniki mieliśmy na Uralu. A myśmy wynajmowali normalnie. Oni jeszcze z Moskwy przyjechali z Ministerstwa Łączności. To było piękne spotkanie. I też mi ten, kto załatwiał, mówi, to pojedźmy do Warszawy, bo przyjeżdżają. Nie, proszę pana, oni będą dostawać pieniądze, oni mają tu przyjechać. To może samochód po nie wysłać. Nie, proszę pana, mówię, nie. Samochodu nie, to jest ich biznes, niech przyjeżdżają. Oni nie są biedni. Nie? I oni, to jest ich biznes, oni mają. To byłoby już niedyplomatycznie i że jesteśmy przegrani. Oni niezbyt kulturalnie, ale merytorycznie, stąd dotąd. Nie nasza polska mentalność, bo to się okaże, że to jest słabość.
No. Jak Niemcowi, na przykład jak Niemiec mnie tam gdzieś tego, to ja mówię, ty, jawohl, od razu, bo muszę mieć rację. Ty bracie, stąd to co do mnie? Nie, ja cieszyłem się, bo ja Polak, no to Niemcy też Polaków. No i co? I słuchajcie, nie wiem, z czego oni się śmieją, czy ja coś źle mówię?
Bo mamy tu Niemca.
Ach! Ale ten Niemiec jest Polakiem. Porządny Polak. Porządny Polak. I wiecie Państwo, no i spotkali, znaczy i już jedziemy, bo ktoś z biskupów powiedział, dobrze, no ja służę, jak on powiedział, garmażerią. Ja służę w garmażerią. Czyli żeby gdzie obiad czy kolację, który tam i tam rozmowa. No to dobrze, jadę, w połowie drogi dowiaduję się, tylko jeden przyjechał z panem, bo ja powiedziałem obaj. Tylko jeden. Bo ten drugi jest zajęty i nie będzie, ale to mnie też nie ma. Ekscelencjo, przepraszam bardzo, ale mnie też nie ma. I zawróciłem z powrotem. Na drugi raz już mówię, jedziemy, a oni mówią, już jestem w Warszawie, czy przed Warszawą, a oni telefon. Niestety nie może być tam to spotkanie, tylko w Warszawie, bo jest strajk i prezydent Warszawy musi być na miejscu. No. Mówię, to już trudno. Doszło do spotkania i rozmawialiśmy. Pytałem się o parę rzeczy. Jeżeli już pierwsze, mówię, panie prezydencie, jaki jest stosunek pana do sprawy polskiej? Pan trzymał w jedwabnym. Przecież pan wie, że tu chodzi o 65 miliardów dolarów, że Polska dała. I to idzie konsekwentnie, to było kiedy? A on mówi dlaczego wstrzymaj tak dalej? No dobrze. A dlaczego Polska ma dać 65 miliardów dolarów? Za co? Przyjdą do pana i proszę mi oddać, teraz proszę mi oddać ten skafander. Ściągaj spodnie, dawaj mi, buty dawaj mi, idź nago. A dlaczego? Nie zapyta, dlaczego mam to zrobić? Jakim prawem to mogę zrobić? Jakim prawem mam dać te pieniądze? Za co? Daje się za coś. A nie tak. Przyjdzie dzisiaj to, a jutro przyjdzie. Ja myślę, sądu, to daj mi ten sąd. Musisz mi dać. Tak.
A nie ma rzeczy, by nie odstrzelili. I co? I później mówi, dobra, a jaki jest pana stosunek do Polski dalej? Mówię. Bo dajecie na Muzeum Holokaustu, dajecie nie jeden hektar ziemi w Warszawie, a tam ziemia kosztuje nawet 2000 i więcej dolarów za metr kwadratowy. Droższa niż w Japonii, czy w Tokio. Droższa niż w Tokio. Tam, chyba w Warszawie. Teraz nie wiem, ile kosztuje. Dajecie i jeszcze dajecie 2/3 pieniędzy na muzeum. A nie dajecie paru metrów na pomnik KL Warszał. To też ginęli ludzie, tylko że Polacy. I tu milczą wszyscy. On mówi, nie daje pieniędzy. Ja jeszcze powiedziałem, śmierć każdego jest. To jest śmierć. Tu nie ma, że ten naród, ten naród, wszyscy. I trzeba się pochylić nad tym. I tragedia jest tragedią. A dlaczego tak? On mówi, będzie pomnik. Ja pieniędzy nie daję. Nieprawda, daje pan. Nie daje. Daje pan. I ziemię pan nie daje. Warszawa daje, to pan daje. To wy wszyscy w Warszawie, co rządzicie, dajecie. I ta Rada Miasta, i wszyscy, od kogo to zależy. Pan też, od pana też zależy. Trzecie zapytałem. Trzecie powiedziałem, mówię, gratuluję jedno, że pan wstrzymał ten marsz tych wszystkich, przepraszam, zwichniętych. Pan kochający na pewno kocha. To jest durne, chore, homo nie wiadomo. Wszystkich homo nie wiadomo. W każdym razie, to prawda, bo trzeba wprowadzić normalność, a nie wygłupiać się. Szybko można zdemoralizować. Dzieci, młodzież, prawda? Bardzo szybko. To jest nienormalne. To się zemści na narodzie, na człowieku. No i pan mówi, a jaki jest pana stosunek do życia? Bo pan zaproszony do radia jako minister sprawiedliwości powiedział, dobrze, ale bez pytania o aborcję. I ja wtedy powiedziałem, to dobrze, dziękujemy, nie przyjmujemy, odwołujemy zaproszenie. A dlaczego? Teraz żeśmy odwołali zaproszenie jakiś czas temu temu z IPN-u szefowi. Powiedziałem, powiedzcie mu, że jest to, co robi, to jest nieludzkie, wbrew jakiejkolwiek logice i wbrew prawu. To, co zrobił z arcybiskupem Wielgusem. To jest wbrew, to jest absolutnie taki szwindel, że no nie wiem. Jak swojego, to w ciągu 4 dni zlustrowali, wszystko jest bardzo dobre, cacy. A tego gnębili wszyscy. To jest działanie przeciwko Kościołowi, niech oni mi nie mówią. Jacy to katolicy, wie.
Handlowi. To taki katolicyzm. Tak. Biznes. Albo rzeczywiście taki liberalizm, bo jak pan prezydent powiedział, że tu konserwatyści. Tak? Konserwatywna część Kościoła. No i zawsze niech sobie mówią. Trzeba być wiernym Panu Bogu. Nie wolno. I co? I zapytałem, jak z życiem jestem oczywiście za, absolutnie. No i co teraz jak? No. I dlatego powiedziałem, to rozumiecie Państwo. Tego nie będę wszystkim mówił, to i zachowajcie to dla siebie i nie piszcie tego nigdzie, ani nie mówcie, że ja mówiłem. Bo to nie, bo to trzeba i dojść dalej.